Naczynie szklane w kształcie dużej litery U zostało napełnione rtęcią. Poziomy w obu ramionach rtęci znalazły się na wysokości O jeden, O dwa. Jest to poziom równowagi. Potem ktoś dmuchnął do jednego z ramion i rozpoczęły się drgania harmoniczne, ponieważ w treści zadania jest powiedziane, iż pomijamy tarcie rtęci o szkło, a więc nie ma tłumienia. Zwróćmy uwagę, że jeśli rtęć w jednym ramieniu poszła o x w dół, to w drugim ramieniu poszła o x w górę. Ruch całej masy M rtęci odbywa się pod wpływem ciężaru Q dwa X, czyli pod wpływem ciężaru słupka rtęci o wysokości dwa X. Zapisujemy to. Siła harmoniczna to ciężar tej części rtęci Q dwa X. Rozpisujemy go. Przechodzimy od masy do gęstości i objętości, a następnie objętość to jest walec. Walec o podstawie S i wysokości dwa X, czyli objętość będzie pole podstawy razy wysokość. Zwróć uwagę na podświetlone na czerwono części poprzedniego równania. Wszystko jest znane poza okresem. Jeśli uprościmy x, otrzymujemy taki wzór i wartość około sześć dziesiątych sekundy.